Skutecznie wyleczyć choroby nowotworowe. Nasza ostatnia książka, strona dwieście sześćdziesiąt cztery, Sok z granatów. Wiele badań eksperymentalnych wykazuje, że polifenole pochodzące z granatów mają działanie hamujące namnażanie się komórek rakowych. Badania przeprowadzone na komórkach rakowych hodowanych w warunkach laboratoryjnych wykazały, że ekstrakty z granatów hamują wzrost komórek raka piersi, prostaty, jelita grubego, skóry i innych typów raka. Dodatkowo badania na zwierzętach i badania kliniczne na ludziach również sugerują, że spożywanie granatów lub soku z granatów może wpłynąć na zmniejszenie ryzyka wystąpienia niektórych typów nowotworów, w tym raka piersi, prostaty, jelita grubego i płuca. Więc mamy pomysły na leczenie chorób nowotworowych, ale mamy także, i to nie jest jedyny pomysł na to, jak przeciwstawić się zachorowaniu na raka, czyli ten walor prewencyjny tutaj jest istotny. Tak, my dużo energii włożyliśmy w to, żeby ta książka była przydatna także tym, którzy po prostu chcą zdrowo żyć, którzy chcą być wolni od niebezpieczeństwa zachorowania na raka. Mam wrażenie, że się udało.